Cześć, witajcie, Trenuj dla zdrowia, Grzesiek. W tym filmie będziemy mówić, no właściwie to ja będę mówić, o dziwnie brzmiących ćwiczeniach, czyli ćwiczeniach unilateralnych. Ćwiczenia unilateralne, co to takiego? Otóż sprawa jest bardzo prosta. Są to ćwiczenia jednostronne, na przykład rwanie ketla jednorącz, przysiad bułgarski, martwy ciąg jednorącz, czy wyciskanie jednorącz nad głowę. Dlaczego warto wdrożyć do swojego treningu ćwiczenia jednostronne? Po pierwsze, ćwiczenia jednostronne są ćwiczeniami funkcjonalnymi, które przekładają się na takie czynności, swoją drogą czynności unilateralne, jak noszenie siatki z zakupami z biedry, wykręcanie żarówki, noszenie roweru, a także, a może przede wszystkim, jazda na rowerze, chodzenie, bieganie, bo przecież tutaj pracujemy najpierw jedną nogą, potem drugą nogą, czyli krótko mówiąc pracujemy unilateralnie. Po drugie, antyzgięcie. Czyli jeżeli na przykład trzymamy coś ciężkiego w ręce, to aby utrzymać wyprostowaną postawę, musimy napiąć mięśnie brzucha oraz mięśnie głębokie, czyli mięśnie skośne, mięsień poprzeczny, mięśnie bioder, prostowniki pleców, ogólnie te takie w środku człowieka.
I to jest bardzo dobre dla naszego zdrowia.
Po trzecie, ćwiczenia jednostronne mogą wyrównywać dysproporcje mięśniowe lub siłowe. Czasem widzimy w fitness klubie, jak ktoś wyciska na klatę jakiś duży ciężar i jedna ręka jest wyżej, a druga niżej i ciało wygina się jakoś tak dziwnie. Ogólnie mówiąc, nie wygląda to dobrze. I właśnie wtedy warto wprowadzić ćwiczenia unilateralne, w tym przypadku wyciskanie jednorącz lub naprzemienne.
Po czwarte, możemy progresować poprzez utrudnianie sobie ćwiczeń. Na przykład kiedy robimy przysiady i jest nam już bardzo, bardzo łatwo, możemy je wykonywać na jednej nodze. I mamy nowe wyzwanie dla naszych mięśni. Można też podciągać się na jednej ręce. No ja akurat nie potrafię, no chyba że tak. Po piąte, jest to bardzo fajne urozmaicenie naszego planu treningowego. W związku z tym polecam i zalecam wprowadzenie do swojego treningu przynajmniej raz na jakiś czas ćwiczeń unilateralnych. I to tyle. Napiszcie w komentarzu, czy w waszych treningach goszczą ćwiczenia jednostronne i może jakie ćwiczenia polecacie. Lajkujcie, subskrybujcie i pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. Do zobaczenia w następnym filmie.